Nuestro conductor, ¿cómo te llamas?
Rubén.
Rubén. ¿Y sabes dónde está Polonia?
Mm, Europa, sí.
En Europa. Muy bien, muy bien. Y es el país de Juan Pablo segundo.
Ya, de papa.
Gracias.
Jan Paweł drugi to często jedyny rozpoznawalny symbol Polski na całym świecie. Tutaj na końcu świata, na pustyni Atacama, miejscowy Indianin, Chilijczyk, jedyne co potrafi powiedzieć o naszym kraju to to, że znajduje się w Europie i oczywiście kojarzy naszego papieża Jana Pawła drugiego. To nawet z tej pustyni Atacama do Europy, a także i do Polski na kanonizację papieża przyjechała cała delegacja Indian z pustyni, którą mogłem, miałem honor prowadzić jako przewodnik od Rzymu do Krakowa.